Cóżem ci uczynił, w czym zasmucił, albo w czym zawinił, jam cię wyzwolił.
Zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Kilka dni temu, w Niedzielę Palmową, na placu Świętego Piotra, Ojciec Święty Franciszek celebrował uroczystą Eucharystię, w czasie której dokonano przekazania m.in. krzyża, znaku Światowych Dni Młodzieży i także ikony Matki Bożej. To był dojmujący, piękny obraz, kiedy młodzież z Polski, niosąc na rękach ten krzyż, który niektórzy z nas dotykali. Tam są ślady milionów ludzkich rąk, cierpienia. Ten krzyż spływał po ich dłoniach na dłonie młodzieży z Panamy, która przejmowała ten krzyż. To piękny znak jedności, łączności, gdzie w świecie podzielonym, i to bardzo mocno, tylko Jezus Chrystus może nas łączyć i jednoczyć. Kiedy patrzyłem przed chwilą na krzyż, który płynął nad nami, niesiony przez nas, uświadomiłem sobie, jak bardzo nas łączy i jednoczy. To piękny widok, może jeszcze kilka lat wstecz byłoby to dosyć trudne do osiągnięcia, kiedy dzieci i młodzież same wyrywają się do niesienia krzyża. I był ten piękny obraz, kiedy mama z synem czy z córką przychodziły, aby przynajmniej dotknąć krzyża. To dobrze, przychodzą bowiem czasy, że nie możemy popaść w kompleksy. My krzyżem Pana naszego Jezusa Chrystusa będziemy się szczycić, bo to jest znak naszego zbawienia, znak nadziei. Wędruje razem z nami przez nasze życie. Ale jest ktoś bardzo bliski, Matka Najświętsza, która szła razem z nami i niosła ten krzyż razem z nami. Bardzo się cieszę z tego faktu, iż będziemy mogli za 7 tygodni w tym miejscu przeżywać koronację Matki Bożej Fatimskiej. To miasto potrzebuje modlitwy. To miasto potrzebuje koronacji. To miasto potrzebuje nawrócenia. A dlaczego? To wy sami najlepiej o tym wiecie.
Te potrzeby są w tym mieście i w tym regionie. I dlatego bardzo Was zapraszam serdecznie, abyście w tej uroczystości z całym oddaniem, radością uczestniczyli. Zachęcam Was, aby te nasze relacje w domach, w rodzinach, w środowiskach naszych osiedli, w środowiskach sąsiedzkich były ocieplone miłością macierzyńską Maryi. Abyśmy się poczuli, że jesteśmy wszyscy braćmi i siostrami. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.